Wniesieniem sztandaru, uroczystym wejściem kadry naukowej i przy dźwiękach hymnu narodowego rozpoczęto kolejny rozdział w historii Śląskiego Uniwersytetu Medycznego.
Otwieram uroczystość inauguracji roku akademickiego 2021 na 2022.
Salę Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia w Katowicach wypełnili znakomici goście ze świata nauki i polityki oraz, a może przede wszystkim, studenci.
Na pewno jest czymś nowym, jest takim wydarzeniem, które oznacza, no nie wiem, jakiś taki nowy start, nowy etap.
Dla mnie bez wątpienia jest absolutnie wyjątkowym wydarzeniem zobaczenie rzeczywistości studenckiej, rektorów, dziekanów w ich przepięknych strojach będzie na pewno niezapomnianym przeżyciem dla nas.
Życzenia studentom złożył premier Mateusz Morawiecki.
Życzę Wam owocnej przygody w zdobywaniu wiedzy. Życzę też wszystkim zgromadzonym, aby nigdy nie ustawali w poszukiwaniu nowych sposobów leczenia i odkrywaniu tajemnic ludzkiego zdrowia.
Po inauguracji podsumowano także działania jednostek uniwersytetu w dobie pandemii oraz nagrodzono uczonych w imieniu prezydenta Polski Andrzeja Dudy krzyżami zasługi. Po wręczeniu odznaczeń przyszedł uroczysty moment zaprzysiężenia nowych studentów Śląskiego Uniwersytetu Medycznego. Ten dzień wyjątkowy był także dla jednej osoby. Profesora Mariana Zembali.
Na mocy statutu uczelni Senat Śląskiego Uniwersytetu Medycznego w Katowicach uchwałą podjętą 22 kwietnia 2020 roku nadał profesorowi doktorowi habilitowanemu nauk medycznych Marianowi Zembali tytuł profesora honorowego Śląskiego Uniwersytetu Medycznego w Katowicach.
Bardzo dziękuję. Ja dziękuję bardzo.
Jest to zauważenie, że po 40 latach pracy i wysiłku, które włożyłem tutaj w Śląskim Centrum Chorób Serca dla Śląskiego Uniwersytetu Medycznego, zauważono moje dokonania i wyróżniono mnie tą godnością akademicką honorowego profesora.
Jest to uhonorowanie tego, co profesor Zembala zrobił dla całej społeczności akademickiej, ale także dla miasta Zabrze.
To wielki zaszczyt być przyjacielem Mariana Zembali, bo on często mnie tak nazywa. Mówi, jesteśmy jak bracia. No faktycznie myśmy w tych najtrudniejszych czasach razem pracowali. Marian to przede wszystkim niezwykle pracowity człowiek. Człowiek, no można powiedzieć, renesansu, człowiek także wielu zdolności, ale muszę powiedzieć, że jego koncentracja na tym, żeby ośrodek zabrzański Dumnie kontynuował tę tradycję profesora religii, to jego największe osiągnięcie.
Pan profesor w rozmowie z dziennikarzami oraz w oficjalnym przemówieniu na inauguracji podkreślił jedną rzecz.
Ja jestem codziennie ze studentami i tak będzie, dopóki będę żył. Tak samo będę uczył studentów, prowadząc seminaria, projekty badawcze.
A to fascynuje obecnych i przyciąga nowych studentów.
Jest tutaj wyspecjalizowana kadra, ponieważ jest wielu zdających studentów kończących tą uczelnię i ma świetną renomę na Śląsku.
Jak i za sprawą takich ludzi na całym świecie.